Najpierw chcę jajka smażone. Zrobi się. Damy radę. Ej, już zaczęliśmy. Ach tak, nie śpię. Oj, nie to. Potrzebuję oleju. Kochanie, myślę, że to już wystarczy. Trzymaj jajko. A, dziękuję, babciu. Sadzone? Gotowe. Wspaniały chlebek. Oj, po co ja nastawiłam budzik? A, tak, babcia musi wypić lekarstwo. Bardzo dobrze. O, a może zrobię dziurę w chlebie? Wspaniale. Środek zjem, a tu włożę jajko. Trzeba tylko posolić. Bądź cierpliwy, mój drogi, babcia już kończy. Aby zrobić idealne jajka sadzone, należy oddzielić żółtka od białek. Moja rybka zrobi to idealnie. Teraz nabiorę białka do strzykawki i rozleję je do miseczek. Następnie do każdej dodam barwniki. Arcydzieła wymagają niekonwencjonalnego podejścia. Tło mojego obrazu będzie zielone. Teraz wytnę różyczki i wypełnię je kolorowymi białkami. Ale to nie wszystko. Niech środkowe kółeczka będą żółte. Tak jak prawdziwe kwiaty. No jak pięknie. Udekoruję danie pomidorkami koktajlowymi i pietruszką. Ale mi to kwiaty. Najlepsze jedzenie to te zrobione z miłością. Babcia wie, jak uszczęśliwić swojego wnuka. Ojej, coś tu się pali. Kochanie, obudź się szybko. Wszystko ci tu płonie. Uważaj na gorącą kuchenkę. O rany, jak to możliwe? Będę musiała podać przypalone jajka. Dobra, dodam ketchup. Zobaczymy, czy to przejdzie. Nie sądzę. Jesteśmy gotowi. To nie jest jadalne.
Uh-oh.
Sorry, braciszku.
Oh my.
Zobaczmy, co zrobiła babcia. Pyszne. Starałam się. Dzięki, babciu. Wow, co to? Super! To jest naprawdę dobre. Szefowa kuchni wygrała. Mistrzyni zna się na rzeczy. A teraz chcę słodki żel w butelce. Uwaga, mamy nowe zadanie. Już, już słuchamy. Żel w butelce. Świetny wybór. Co to jest? A, rozumiem. Dobrze, że mam kolę. Najpierw troszkę spróbuję. Wow, to jest pyszne. Ojej, tylko nie to. Uwaga, coś nadchodzi.
Przepraszam, to było niechcący. Dlaczego w nas? Kurczę, dla młodego nic nie zostało, co robić? Mam pomysł. Napełnię butelkę cukierkami Nerds i zaleję słodkim syropkiem. A żeby to szybciej zastygło, użyję sprayu do zamrażania. Właśnie takiego. Powinno być pyszne. To jest to. Udało mi się.
All right, all right, all right.
Kola jest niezdrowa. Miód jest o wiele słodszy i zdrowszy. Dodam go do lodu i od razu zgęstnieje. Co ty na to powiesz? Miejsce dla profesjonalistów. Kola ma przed sobą tylko jedną drogę na patelnię. A żelkowe misie dotrzymają jej kroku. Pozostaje tylko dodać żelatynę i brokat. To będzie niesamowite. Suchy lód i woda szybko schłodzą kolę i zamienią ją w żel. Fajny pomysł. Wow. Dajesz czadu, moja droga. No i proszę. Niesamowity żel z coli zrobiony. My też mamy wszystko gotowe. Hurra, nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Zacznę od żelu od babci. Spróbujmy. No, nieźle. Dziękuję, mój złociutki. Ojej, to żel z coli. Super, to niesamowite. A co zrobiła siostra? Wygląda świetnie. Wow, ma w środku cukierki. Co za odlot. Mmm. Smakuje ci? Jest niewiarygodnie pyszne, wygrałaś. Yes! Udało mi się. Co? Nowe zadanie? Co tym razem chcesz? Przygotujcie mi pączka. Dobra. Pączka to proste. Rozumiem. Co wy kombinujecie? To samo co ja? Podczas gdy one sobie gadają, ja mam pomysł. Zamierzam zrobić pączka Oreo. Zacznę od rozbicia ciastek. Co to za hałasy? Przepraszam, poniosło mnie. Teraz dodam nutellę i dobrze wymieszam ją z ciastkami. Pyszności.
Nice.
Wleję gotową mieszankę do opiekacza i zrobię wspaniałe pączusie. Dobra robota, świetny pomysł. Dziękuję. Babcia też użyje opiekacza. Tylko wleję do niego ciasto. Ciasto ciastem, ale czym są pączki bez nadzienia? Dodam do nich trochę syropu truskawkowego. Jestem pewna, że młody będzie zachwycony. Teraz udekoruję je lukrem. No i oczywiście kolorową posypką.
Muszę pamiętać też o talerzu. Naleję do niego czekolady. I hop! A teraz ładnie ułożę na tym pączki.
Oh.
Tadam! No i perfekto! Babcia też doda troszkę cukru. Tak, żeby wnuczkowi smakowało. Ej, nie dotykaj, to nie dla ciebie. Masz swoje własne pączki. A, rzeczywiście. Zupełnie zapomniałam. Dzięki, babciu. Myślę, że dodam do nich więcej nutelli. Wygraną mam w kieszeni. Częstuj się, kochanie. Ojej, ślinka mi cieknie, co my tu mamy? No brawo, pyszne. Dziękuję. Następny pączek jest od babci, wspaniały. Jedz, jedz, kochanie. Wow, pączki z nutellą, dokładnie takie jak lubię. No brak mi słów. Są niesamowite. Siostra wygrywa. Hurra, znowu wygrałam. Brawo. Spodoba wam się następne zadanie. Chcę gofra. Robi się, kochanie. Yes! Miejsce dla babci. Będę potrzebować najlepszej mąki. 2 jajek, masła i cukru. Dzięki temu zrobię pyszniutkie ciasto. Super. Uwielbiam mleczko. Niam, niam. Nie mogę się bez niego obejść. Dajcie mi tylko trzepaczkę, a babcia pokaże klasę.
Oh my.
Spokojnie, babciu. Żadnych gwałtownych ruchów. Szefowa kuchni wlewa ciasto do foremek. A teraz czas na barwniki. Z nimi zawsze jest ciekawiej. Doskonale. Wow, jesteś prawdziwą mistrzynią. A ja wleję ciasto prosto do gofrownicy. Po co tracić czas? Mój gofr się piecze. Trzeba tylko troszkę poczekać. O, chyba już jest gotowy. Hurra! Ojej, jaki gorący! Dobra robota, wnuczko. Póki nikt nie patrzy, skosztuję, jak wyszło. To jest pyszne. Nie mogę się oderwać. Zrobię nowy dla młodego i sama dokończę ten.
Okay.
Może zrobimy to razem. Dobra, tylko mój gofr będzie wielokolorowy. Spójrz, jaki piękny. Wygląda jak tęcza. Świetna robota, jesteś geniuszem. Pyszności. Niam, niam, niam. Znowu wszystko zjadłaś? Spokojnie. Co? O nie, ciasto mi się skończyło. Co ja teraz zrobię? Wiem, mam tu trochę makaronu. Zamieni mi ciasto.
No co za świetny pomysł. Zamykamy i pieczemy. O, no nieźle. A mój gofr jest gotowy. Wygląda oszałamiająco. Wyłożę dwie połówki i udekoruję je kremem. To prawdziwa tęcza. Dodam też posypkę dla dodatkowego efektu. No i proszę. Voila! Jest bardzo ładny. Kochanie, mogłabyś mi podać lody czekoladowe? Jestem pewna, że mój wnuk będzie zachwycony. Położę kulki bezpośrednio na goferku i posypię cukrem pudrem. Właśnie tak, cudownie. Udekoruję też gofra truskawkami. Babcia nakarmi wszystkich. Gotowe. Piękna robota. Mój makaronowy gofr też jest gotowy. Dodam troszkę cukru pudru i możesz się częstować, braciszku. Super. A co to jest?
Okay.
Wygląda strasznie, ale trzeba spróbować. Fu, to jest obrzydliwe. Nie chcę tego. O, tęcza. Smakuje naprawdę dobrze. Wow, lody. No to jest najlepsze. Babcia wygrywa. No w końcu taniec zwycięstwa. Przyszedł czas na czosnek. Wiem, to nie pachnie dobrze. Mam go tak dużo, nie chcę żadnego. Ty? Ja mam całą górę. Mam jeden, ale też nie jestem zachwycony. Ethan, ty zaczynasz. W końcu jesteś facetem. Za co taka kara? Pachnie okropnie. A jak smakuje? Zgadnij, jeszcze gorzej. Biedny Ethan. Spokojnie, ma teraz ty. Będę musiała, może lepiej wyrzucę. Jedz. Będę cała śmierdzieć. Fu, to obrzydliwe. Mówiłem ci. Julia, czekamy na ciebie. Ktoś do mnie dzwoni. Siadaj, nie kłam. Dobra, dobra. Tak lepiej. Jestem silna, poradzę sobie. Ethan, nie bądź taki niemiły. Zobacz, jakie to zabawne. Dlaczego ja w ogóle to jem? Wiecie, kogo tu brakuje? Wampira! Nie wygłupię się, Ethan. Zostało tylko trochę. Zjedz czosnek, albo ja zjem ciebie. Przestań, i tak mi niedobrze. Robisz się zielona. Umieram! Ten cyrk wreszcie się skończył i oby już nigdy do nas nie wrócił. Dziewczyny, pokonałyście wampira.
Zabawa zabawą, ale czeka was obiad. Pancake'i. Ethan ma jednego, Emma ma kilka, a Julia ma ich całą wieżę. Jestem głodny, więc zaczynam. Aby ulepszyć pancake'a, dodam bitą śmietanę i cukierki M&M's. Wyszło pysznie. Palce lizać. Emma, do dzieła. Ja też zamierzam ulepszyć moje pancake'i. Najpierw trzeba je powiększyć. A pomoże mi w tym wałek do ciasta. A teraz czas na śmietanę. Cała góra śmietany, a na niej pianki marshmallow i cukierki. To prawie jak ciasto.
Wow!
Ogromne i bardzo smaczne. Jak zmieścisz to w buzi? Nie martwcie się, takie smakołyki zawsze się zmieszczą. Ja też chcę wałkować pankejki. Ethan, podaj mi wałek. Trzymaj. Właśnie tak. A, moja wieża się rozpadła. Prosto na nas. Przepraszam. A masz swoim pancake'iem. A teraz guma. Ethan ma dużo, Julia trochę mniej, a Emma zadowoli się jedną. Nie smuć się. Wow. Spadać to moja guma. No to zaczynam. Jest taka soczysta i jest jej tak dużo. Upewnij się, żeby ci się zmieściła w buzi. Dam radę, spokojnie. Chwali pięta, ale ja też mam gumę. Ej, Julia, mam do ciebie sprawę. Zaczynaj. Może go zahipnotyzujemy. Dobra, i wszystko mu zabierzemy. Mam tu taki specjalny krążek. Hej, Ethan! Czego chcesz? Spójrz tutaj. Udało mi się. Zabieraj gumę. Co? Zostawcie to, to jest moje. To niesprawiedliwe. Oszukałyśmy go. Oddajcie to, złodziejki. Mam już dość twoich krzyków. Potrzebujemy czegoś, co cię uciszy. Guma do żucia będzie w sam raz. <laughs> To świetny pomysł. Raz, dwa, trzy i na naszym stole pojawiły się cytryny. Wiem, że ich nie lubicie, ale mimo to Emma ma ich mnóstwo, Ethan trochę mniej, a Julia tylko jedną. Julia, ty zaczynasz. Dobra. Fu. Ochyda. Śmiało, Ethan. No dobra.
To jest kwaśne nawet dla mnie. Będę płakać. Emma, ty próbuj. Z łatwością. Kwaśne, ale można jeść. Nie, jednak jest obrzydliwe. Wypluj to. Może sok nas uratuje. To świetny pomysł, Julia. Mam tu specjalny kranik. Ethan, podaj mi szklankę. Trzymaj. To naprawdę działa. Jedna szklanka nie wystarczy. Nie ma problemu. Dwie to też będzie dla was za mało. Daj jeszcze. Jest taka jedna, ogromna. Sok już się kończy. Uważajcie, nie rozlejcie. Trzymaj talerz. Nie pomaga. Już szukam czegoś. Jesteście tacy zabawni. Kurczę, ale kwaśny. Ethan, no dalej, wyczaruj coś. Dobra, hot dogi. Emma ma jednego, Julia ma więcej, a Ethan ma 100 warstw. Chcę być pierwsza, ketchup się przyda i jeszcze musztarda. A co ze mną? Odejdź, nadszedł czas, aby spróbować. Jest pyszne. I bardzo apetyczne. Ethan, teraz ty. To będzie pyszne. Emma, mogę prosić o sosy? Jasne, częstuj się. Świetnie. Nawet nie wiem, jak to chwycić. Ethan, ty żarłoku. Nie jestem w stanie się zatrzymać. Teraz moja kolej. A gdyby tak... Wiem! Co jest? Teraz zrobię psikusa naszemu żarłokowi. Jak mu się spodoba balon? Ethan, to jest dla ciebie. O, jeszcze jeden hot dog. Nigdy nie odmówię. Spróbujmy. Ojej! Bum! <laughs> Rzeczywiście bum. Co może być lepsze od gumy Chupa Chups? Raczej nic. Julia ma ich dużo, Ethan mniej, a Emma niestety ma tylko jedną paczkę. Kurczę, chciałam mieć więcej. A mi tyle wystarczy. A ja będę mogła żuć tę gumę do końca życia ekstra. Emma, patrz. Ethan, spójrz. Możecie zazdrościć, mam więcej. Dwa machnięcia i każda guma jest już w moich ustach. Są takie soczyste. Zobaczcie, ile ich jest. Nie chwal się tak. Nawet jeśli mam ich mniej, to gumy wciąż są bardzo smaczne.
A ja chcę więcej. Wiem, trochę magii, zobaczcie, jakie duże opakowanie. Jesteś prawdziwą czarodziejką. Teraz ja też mam górę gumy. Spróbujmy. Co sądzicie o moim balonie? O nie, trzymajcie mnie, ja odlatuję! Wow! Ciekawe, czy ja tak umiem. Tak, ja też lecę! Lecę! Emma, patrz, Julia odlatuje. Co? Emma, ty też? Dokąd się wybieracie? Jak tu pięknie! Ciekawe, gdzie jesteśmy. To muszą być nasze przysmaki. Masz rację. Ja mam truskawki. Wow, są takie dojrzałe. Jeszcze jak, szczęściara z ciebie. Teraz ja sprawdzę, co mam. Jaki fajny lizak. Chwileczkę, co on ma w środku? Wygląda jak ogromny karaluch. Lepiej więc zacznijmy od truskawek. Nie mam nic przeciwko. Czy ja też mogę spróbować? Mam nadzieję, że Emma nic nie zauważy. Jak to nie zauważy? Oddaj mi moją truskawkę. Nie no, ja też chcę spróbować. Kurczę, jedyne co mi zostało to szypułka. Dobrze ci tak, Miranda. To moje owoce i ja będę je jadła. Jak apetycznie to wygląda. Mimo wszystko trochę wezmę. Jakie pyszne. Dlaczego mój talerz jest pusty? Gdzie są wszystkie truskawki? Miranda, czy to twoja sprawka? Nie zaprzeczaj, zemszczę się, otwórz usta. Ale ja nie chcę tego jeść. Będziesz musiała. Jaka ty jesteś okrutna, Emma. Fu, nie mogę na to patrzeć. Zjadłaś go do końca? Ale tam był karaluch. O nie, zupełnie o tym zapomniałam. Jest w mojej buzi. To obrzydliwe. On chyba nadal żyje, to straszne. Karaluch biegnie w moją stronę. Co robić? A masz, a masz. Wiedziałam, żebyś się do mnie nie zbliżał. Emma, chyba trafiłaś. Dziwne, nic tu nie ma. Ojej, tu jest! Po co go podrzuciłaś? Spadnie prosto na nas. Chyba czysto. Nigdzie go nie ma. Wyciągasz pochopne wnioski. Jest na twojej głowie! O nie, tylko nie to! Uratuję cię, Emma, trzymaj się. Mam ogromnego kapcia. Aj, jak to boli! Ale dziękuję za pomoc, Miranda. Wygląda na to, że mój plan nie zadziałał.
Wow, nowe jedzenie. Ja otwieram pierwsza. Malutki sedes? Wygląda fajnie. Ale co zamierzasz z nim zrobić? Coś wymyślę. Najpierw zdejmij pokrywkę ze swojego dania. Jak dużo żelkowych oczu, super! Wow, wylosowałaś swój szczęśliwy bilet. Czas coś przekąsić. Od czego by tu zacząć? Może od tego oka. Co robisz, Emma? Przestań zajmować się bzdurami. Daj spokój, nie marudź. To jest super. Takie pyszne. Chcę kontynuować. Biorę kolejne oko. Jest takie miękkie. Jestem zachwycona. Teraz na pewno nic mnie nie zatrzyma. Może podzielisz się ze mną? Nie mam mowy, sama ledwo się najem. Jesteś taka zabawna, Emma. Twoje usta są wypchane oczami. A to jeszcze nie koniec. Ups, nie trafiłam. Skoro skończyłaś, to moja kolej. Ojej, tu są dwa lizaki. Całkiem niezły poczęstunek. Ej, Miranda, możesz być ostrożniejsza? Widzę, że jesteś bardzo zajęta swoim lizakiem. To dla mnie szansa. Co ty robisz, Emma? To mój lizak. Chciałam zdjąć opakowanie, żebyś mogła go od razu zjeść. Nie próbuj mnie oszukać. Wiem, że to nieprawda. Przez ciebie zupełnie zapomniałam o tej toalecie. Co to jest? Wygląda jak strzelająca posypka. Tak, to ona. Trzeba szybko zanurzyć w niej naszego lizaka. Wygląda pysznie. Jestem pewna, że tak też smakuje. O tak, słodki lizak i kwaśna posypka świetnie się komponują. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem tego w całości. Muszę tego natychmiast spróbować. Znowu to robisz, Emma. Co ty wyprawiasz, Miranda? Przestań mnie bić. Przepraszam, nie chciałam. Mam tego dość, nie pozwolę ci na to. Masz za swoje. Mogę pierwsza podnieść klosz? Dzięki, wiedziałam, że nie będziesz miała nic przeciwko. Owocowa Fanta, rewelacja! Nigdy wcześniej takiej nie próbowałam. Otwieraj szybko. O nie, złamałam paznokieć. Biedactwo. Daj ci pomogę. Mam spore doświadczenie w otwieraniu fanty. Widzisz? Wszystko się udało. Pachnie naprawdę pięknie. Nawet sama chciałabym spróbować. Nie ma mowy, daj mi to, to moja fanta. Zapach jest naprawdę świetny. Jestem pewna, że smakuje jeszcze lepiej. O tak, to jest wspaniałe. Mogłaś się podzielić ze mną w ramach podziękowania. Ale jak nie chcesz, to sama sobie wezmę. Świetnie. Jakie orzeźwiające. Skąd się wzięła ta rurka? Emma, znowu to robisz? To dziwne, dlaczego Fanta nie płynie. O, cześć Miranda. Jak leci? Mam już dość tych twoich wybryków. Mam nadzieję, że Fanta pomoże mi się od tego odciąć. Oj, przepraszam, ale było pyszne. Twoja puszka poleciała mi prosto w twarz. Przestań się dąsać i sprawdź swój talerz.
Tu nie ma żadnego talerza, jest jakiś dziwny przycisk. Co mam z nim zrobić? Nie wiem, może go naciśnij? Co się dzieje? Kim jesteś? Pracuję z bronią chemiczną. I mam coś dla ciebie. Dla mnie? Ale ja niczego nie potrzebuję. Niestety nie tobie o tym decydować. Proszę, a guzik zabieram. A tak, prawie zapomniałem. To jest teraz obszar wysokiego promieniowania. Miranda, jak się masz? Czy wszystko w porządku? Do widzenia! To najbardziej kwaśne cukierki na świecie. To straszne. Nie jestem pewna, że dam radę je zjeść. Wyglądają okropnie. To przecież super! Doświadczysz nowych wrażeń. Całkiem fajnie wygląda na to, że niepotrzebnie się bałam. No to może mnie poczęstujesz? Przykro mi, ale sama nie odmówię sobie dokładki. To jest takie kwaśne, ale nawet mi się podoba. Wyglądasz na nieco sponiewieraną w dosłownym znaczeniu tego słowa. Dobra, też spróbuję. Muszę tego doświadczyć na własnej skórze. To jest naprawdę kwaśne. Gdzie się podziały moje cukierki? Miranda, mówiłam ci, że sama je zjem. Opakowanie jest puste? Tak bardzo mi się spodobało, że nie mogłam się powstrzymać. I teraz tego żałuję. Potrzebuję natychmiast jakiejś osłony. To jest bardzo kwaśne, nie mogę tego znieść. Schowałam się w samą porę. Raz, dwa, trzy. Zaczynasz ty. Wow, pop candy ze strzykawką i syropem. Cieszę się, to się nazywa szczęście. Super, wygląda fajnie. A zobaczmy, co ja mam. Co to jest? Wygląda jak mała trumna. To mnie przeraża. Boję się zgadywać, co jest w środku. Pozwól mi zacząć. Nie wolno mi wylać ani kropli. Mam, złapałam. Świetnie, to słodki syrop. A teraz otworzę pop candy. Jestem pewna, że też mi się spodobają. Co za blask, to niewiarygodne. Emma, przestań wtykać nos w cudze sprawy. To jest moje jedzenie i ja je dostałam. Wow, mam w ustach prawdziwe fajerwerki. Wspaniale! Nie potrafię opisać słowami, jakie to uczucie. Chcę więcej. Tak fajerwerki wybuchające w mojej głowie. To bardzo niespodziewany efekt. Spójrz, Emma. Chyba czas cię zgasić. Trzymaj się, Miranda. Mam nadzieję, że syrop pomoże. Bardzo dziękuję, Emma, w samą porę. Teraz twoja kolej, by jeść. Szkoda, że mi o tym przypomniałaś. Boję się otworzyć pudełko. Wydobywa się z niego jakaś para. Co to jest? Nic nie rozumiem. Spróbuj przyjrzeć się bliżej. Myślę, że to ostry nachos. Biedna Emma, współczuję ci. To straszne, jest bardzo ostry. Mój język płonie. Ale trzeba to wszystko zjeść, a nie polizać. Wydaje mi się, że nie mam innego wyboru. Coś się zaraz stanie. Pożar! Ja płonę! Pomóż mi, Miranda!
O nie, tylko nie to! Nie patrz w moim kierunku! Co się dzieje? Zatrzymajcie mnie, proszę! O, chyba wróciłam. Przynajmniej jest jakaś dobra wiadomość. Miranda, gdzie jesteś? Tutaj, przewróciłaś mnie! I nie wyglądasz zbyt dobrze. Ty też nie.